Siemacie ludziska, jestem Juzeqq L S i witam was w kolejnym odcinku serii Farming Symulator dwa tysiące piętnaście. Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj sobie przy mojej maszynie, jednej z moich maszyn na Biornholmie oczywiście. I czym się dzisiaj zajmiemy? Jak widzicie, mamy podpięty, podpiętą przyczepę do zbierania e, trawy Euroboss trzysta trzydzieści T Pottingera i mamy tutaj Steyra czterdzieści jeden piętnaście Multi. No nie ten multi z YouTube'a niestety. <laughs> Tak w ogóle oczywiście jak zwykle znowu nie dotrzymałem mm, słowa i nie wpadł wczoraj żaden odcinek. Bardzo was za to przepraszam. Tak jak mówiłem, że może, może być yy, po prostu ciężko. Sorry, tu jeszcze żona do mnie pisze. Poczekajcie sekundkę, odpiszę sobie tylko. <clears throat> Dobra, jestem, przepraszam najmocniej. Mm, tak jak mówię, yy, że informowałem was, że może to no, trochę wyglądać nieregularnie z tego powodu, iż się pracuje i tak dalej. Różne problemy są życiowe. Więc mm, tak to wygląda jak wygląda, ale na dzisiaj ten odcinek, może nawet dwa się uda. Znaczy uda się na pewno dwa, jeszcze na wieczór jeden wrzucę. Będzie troszkę spóźniony, bo może być dziewiąta, dziewiąta czterdzieści, czterdzieści pięć, mamy dziewiątą sześć, więc muszę mieć czas na wrzucenie tego y, filmiku. Więc... <clears throat> Więc dobra, lecimy. Jak widzicie, tutaj tą trawkę mamy do pozbierania. Ostatnio żeśmy zgrabywali na, na kupę. O, ciach. Dobra. No to lecimy, tylko że muszę chyba troszkę z prędkość, a może nie trzeba będzie. Nie no, troszkę prędkość zmniejszymy z tego powodu, żeby... No co jest? A, bo to do góry nie, tylko na dół jedynką. Damy tak na dwadzieścia. Pyk, lecimy. Tak, że mówię, przepraszam najmocniej, że wczoraj nie było odcinka, no z tego powodu, że mówię, no prac, praca z rana też nie za dobrze się czułem. Jeszcze jakieś tam swoje takie dodatkowe problemy po prostu, o których nie będę tutaj opowiadał. Musiałem się z tym wszystkim zmierzyć po prostu. No i wszystko się, że tak powiem, ułożyło, udało się i jest e, gites, więc też dzisiaj mam już tą chęć do nagrywania. Jak widzicie, idzie mi to dosyć dobrze, w sensie zbieranie trawy, nie nagrywanie. <laughs> Powiem wam szczerze, ja wczoraj o godzinie gdzieś chyba pół do dziewiątej odpaliłem laptopa, odpaliłem sobie odcinek nagrywania, już zacząłem nagrywać. No i w pewnym momencie jakoś tak, nie wiem, po prostu zrezygnowałem z tego nagrywania, wyłączyłem nagrywanie, usunąłem to i bo stwierdziłem, że nie za ciekawie to wygląda. Tak powiem, moje opowiadania i tak dalej, także zrezygnowałem. Powiem wam szczerze, żebym trochę zawalił sobie ten nawet odcinek, bo mm, kupiłem sobie dwa nowe nabytki. Jednym była właśnie przyczepa samo, samozbierająca do trawy. Mm. I drugim to był Case Magnum, ciągnik. I po prostu zlamiłbym, powiem wam szczerze, z tego powodu, że dzisiaj się kapnąłem, bo w sensie no to już drugi raz ten sam odcinek chcę zacząć. Do kupowania maszyn patrzę, a ja mam przyczepę samozbierającą, tylko mniejszą po prostu. I się kapnąłem, bo wczoraj przeglądając właśnie sobie ten yy, park maszynowy, nie zauważyłem, że mam nawet przyczepę z ciągnikiem. A dzisiaj po prostu gdzieś tak przez przypadek to zauważyłem, także jak widzicie zlamiłbym konkretnie. <laughs> No ale y, zauważyłem to w czas, w porę i po prostu mm, jest wszystko ok, tak? Jak widzicie, tym ciągniczkiem sobie latamy. On tam stał na samej górze, jak widzieliście, na samym końcu po prostu i ja go nie zauważyłem. A, dziękuję cały czas temu panu y, Agromazur y, za podpowiedzi. Agromazur, Agromazur, już sobie zapomniałem, Agromazur za podpowiedzi. Tam w, mówił, że w, w farmingu jedenaście, żeby zrezygnować z tego ciągniczka małego, więc e, tak zrobimy, że po prostu w kolejnym odcinku zrobimy sobie um, albo żniwa będą dalej, bo tam w tym odcinku, pamiętacie, były żniwa, albo zrobimy sobie sprzedaż po prostu y, ciągnika, ewentualnie tam na pewno coś w, jest w tych, w, no, w silosach, więc sprzedamy sobie to, co jest w silosach i po prostu zrobimy sobie zakup no, drugiego ciągnika. Tak to będzie wyglądało. <clears throat> Także dziękuję bardzo wszystkim osobom, które mi tutaj podpowiadają. Bardzo jestem wam za to wdzięczny i staram się was słuchać, jak widzicie, także nie jest chyba źle. <laughs> Dobra, tu jak widzicie idzie mi dosyć dobrze. Już niedługo będzie zapełniona ta przyczepa. Fajnie by było, gdyby wyszło to w ten sposób, że mm, pozbieram tu całość i... Czekajcie, czekajcie, bo mi tu cały czas jakieś pika mi w telefon. Mam podpięte oba telefony pod słuchawkę, także gdyby ktoś zadzwonił, to po prostu sobie odbiorę. <clears throat> Pika mi tu cały czas w słuchawce. Mam słuchawkę Bluetooth, bo bez tego tutaj w tej w teraźniejszej pracy to by pewnie nic nie, nie było. To mi tam pisze. A, siostra pisze na Messenger.
Bo w dzisiejszych czasach, kurde, telefon trzymać w ręce podczas jazdy to jest takie słabe, bym powiedział. Powiem wam szczerze, yy, użytkuję yy, słuchawkę, to tu może trochę o słuchawce poopowiadam, bo tu mamy jeszcze jedną do zebrania. Yy, użytkuję słuchawkę Jabra Talk dwadzieścia pięć. Zakupiłem ją od kolegi, powiem wam szczerze, tutaj taka sytuacja była, a pozdrawiam cię kolego, bo dawno cię nie pozdrawiałem. <laughs> Zakupiłem sobie tą słuchawkę od kolegi, ponieważ on kupił sobie ją nóweczkę, poużytkował dosłownie dzień i stwierdził, że jednak, jednak nie bardzo ta słuchawka do niego przemawia i stwierdził, że mi ją sprzeda, a ja yy, stwierdził, że po prostu ją sprzeda, a ja akurat potrzebowałem sobie kupić nową słuchawkę, bo tam mam taką jedną, która mi się po prostu psuła. Oj, nie, nie dam rady, żeby tylko do końca, do końca, do końca. No, dobra, już nie będziemy tego mm, do tego procenta dociągać, tylko jedziemy od razu. Jak widzicie, troszkę akcja się dzisiaj przeciągnie. Mm, po prostu y, stwierdził, że sprzeda. Akurat szukałem słuchawki, miałem jechać nawet kupić sobie nową, a tu praktycznie słuchawka była nowa, używana dosłownie dzień, ale to co to jest? To jest, to jest tak, jakby nie była używana nic. Dał za nią sto sześćdziesiąt złotych, a mi po prostu za yy, sprzedał mi ją dziesięć złotych taniej po prostu, więc ani się nie zastanawiałem, tylko ją po prostu kupiłem, bo mam taką, miałem Jabrę, początkowo miałem Jabrę Talk piątkę, ale to, to, to jest Chryste Panie, nie kupujcie tego, ona kosztowała chyba coś koło, chyba dziewięćdziesiąt złotych. Jak macie, macie po prostu, stoicie przed wyborem między Jabrą Talk piątką, a załóżmy wyższymi, także taką miałem, miałem też Jabrę Talk piętnastkę, tutaj powiem wam szczerze, sytuacja taka, że znalazłem ją po prostu w busie, który przyszedł od prezesa z tego, z, z głównej firmy, tam po prostu były jakieś różne rzeczy i między nimi to właśnie ta słuchawka leżała i ją użytkowałem przez dłuższy czas. O, dobra. Użytkowałem ją przez dłuższy czas. Także Jabra Talk piętnaście też jest dobra, ale lepiej doinwestować i kupić sobie właśnie tą Jabrę Talk dwadzieścia pięć. Ona jest naprawdę dobra. Nie narzekam na nią. Tak samo jak i nie narzekam na telefon, który pamiętacie, tam opowiadałem raz, że zakupiłem sobie nowy telefon i po czasie użytkowania, to jest, pamiętacie, mam Xiaomi Redmi Note jedenaście Pro pięć G. Po tym czasie użytkowania jestem bardzo z niego zadowolony. Powiem wam, że jeszcze ani jednej zwiechy mi nie złapał, także zarąbista sprawa, też serdecznie polecam ten telefon, chociaż chyba już jest dwunastka z tego, co, co czytałem.
Co to się tłucze? Aha, bo to tutaj po sąsiedzku nam parking robią po prostu dla jakichś tam jakieś parkingi i tutaj po prostu... Ale to nie jest dźwięk chyba tego. Jakaś ubijarka, coś w tym stylu. Słyszę, że się tłucze. V. No. Aha, bo tu muszę podjechać chyba dalej. A właśnie, muszę podjechać dalej. Kół się rozładowuje, git. <clears throat> O, będzie troszkę pracy. Trochę kiszonki się tutaj zrobi. Także będzie jakiś po prostu mm, różnorodność. No kurde, troszkę tego jest, powiem wam szczerze. Patrzcie, jak to się fajnie rozciąga. Dobra, git, wracamy po tamtą trawkę, żeby ją zebrać. I to po prostu drugie, druga traska już sobie zrobię poza odcinkiem po prostu, żeby was tutaj już nie zanudzać. Powiem wam szczerze, że mm, nawet nie wiem, co będzie w następnym odcinku. Albo zrobimy sobie sprzedaż, w sensie sprzedaż yy, tych areali, co mam, yy, tych kultur po prostu, które mam na, na mapie, znaczy na mapie, <laughs> które mam na gospodarstwie tam po prostu, żeby zro- zrobić miejsce dla nowych. Albo zrobimy sobie akcję las. Powiem wam szczerze, że bawiłem się pewnego czasu, jeżeli ktoś pamięta mój stary kanał, że można dodać, dodać sobie po prostu taką jakby modyfikację, że robi się nam zima, ale potem jak, jak zrobiłem sobie z powrotem wiosnę, to po prostu mm, <clears throat> zostały takie dziwne, kurde, jakieś poświaty po prostu na, na tym, więc mm, nie będę tego już tak robił, tylko po prostu załóżmy, że w tym momencie mamy już późną jesień. <laughs> Albo, albo pójdziemy ewentualnie do lasu. Zobaczymy tutaj jeszcze. <clears throat> Że może zajmiemy się parę drzew, sobie zetniemy. Któż wie, zobaczymy po prostu, co to, co to przyniesie. Może jeszcze nie w tym sezonie, może zaczniemy sobie żniwa za niedługo, bo już bardzo dużo osób pyta o te żniwa tutaj właśnie na, na tym, więc może po prostu posprzedajemy te kultury, które tam mam na, na gospodarstwie i po prostu mm, zaczniemy od żniw. Mm, dawaj, dawaj, dawaj mi tym samochodem. Kurde, nie mam czasu, a on mi tutaj jedzie. Co to w ogóle za auto? Wygląda mi jak Citroen C, C cztery Picasso. Albo Renówka ewentualnie Scenic Grand, o której powiem wam szczerze trochę yy, marzę. <laughs> Takie moje małe, nowe marzenie. Grand Scenic dwójeczka.
Ładny, podoba mi się, zwłaszcza w kolorze, w kolorze takim srebrnym. <clears throat> Naprawdę fajny samochód. Dobra, ale wracając tutaj, lecimy dalej ze zbieraniem tej trawy. Ciach. Zobaczymy, czy raczej przyczepy nie zapełnimy już drugi raz. <clears throat> Ile, pro, ile procent się uda nam tutaj zapełnić. Zobaczymy, tak jak mówię, już poza odcinkiem sobie pojadę po prostu i sprzedam to, mm, tą trawę, znaczy sprzedam, wysypię po prostu tam na mm, <clears throat> no, na silos ją pojadę i wysypię po prostu. Ale powiem wam szczerze, zgubiłem wątek, a zacząłem o, o, opowiadać po prostu o tej, o słuchawce. No i tak jak mówię, że kupiłem ją po prostu od kolegi i yy, no w dzisiejszych czasach nie mieć tej słuchawki po prostu jeżdżąc samochodem to jest trochę samobójstwo, szczerze powiedziawszy, bo jak wiecie, no mandaty są jakie są i po prostu można wyłapać konkretną karę po prostu za, za jazdę samochodem z trzymaniem telefonu w ręce po prostu. Chociaż powiem wam szczerze, że o kurde, gdzie ty mi tutaj zjeżdżasz? To nie pozbierało? Chyba że po prostu za dużo jest tej trawy tutaj. Będę musiał przejechać jeszcze raz. <clears throat> Także, mm, tak jak powiedziałem, można wyłapać konkretny mandat. A jeszcze tutaj e, chciałem też dopowiedzieć, że też są fajne uchwyty do, do telefonu. Po prostu mam w busie uchwyt, dałem za niego tam chyba trzydzieści jeden złotych do samochodu prywatnego, też sobie kupiłem. Zresztą chyba pokazywałem wam ten uchwyt. Tam, jeżeli pamiętacie, na sto dwadzieścia subskrypcji pokazywałem samochód i po prostu tam pokazałem wam ten, ten uchwyt. Serdecznie go polecam, naprawdę jest mega wygodny. <clears throat> Większość takich chiń-, chińskich, kurde, uchwytów, tych takich typowych, po prostu po jakimś czasie się roz-, rozwala i tak dalej. A tutaj po prostu sobie kładę, kładę sobie telefon i, i to nie spada, także bardzo polecam. <clears throat> Jakby większość osób mogło powiedzieć, kurde, bo, jak on, bo on może spaść, bo to jest na magnesie. Po takich dziurach już nie, już nie po takich dziurach jeździłem po prostu samochodem i tak tłukło i cały czas tłukło, tak ju, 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 ju. <laughs> I po prostu no nie spadło. <clears throat> Także serdecznie polecam takie uchwyty, po prostu mega wygodna sprawa. No, powiem wam szczerze, że już mamy pięćdziesiąt procent zapełnienia, czyli możliwe, że jeszcze raz się uda zapełnić. Ale po prostu tu już, jeżeli nie skończę tego po prostu po, na odcinku, to skończę sobie po odcinku po prostu, żeby już tutaj nie przedłużać. <clears throat> Żeby was nie zanudzać.
Ale powiem wam, że akcja fajna. Taka dosyć po prostu spokojna, bez, po-, powiedziałbym szczerze, melancholijna. <clears throat> Przepraszam za to chrząkanie takie tutaj, ale po prostu no, pogoda jest jaka jest, zmienna. Dzisiaj akurat słońce świeci, wczoraj kurde padało. Taka bardziej bym powiedział trochę jesienna ta pogoda niż wiosenna. Ale już coraz przyjemniej się robi, już niedługo majóweczka, także... A właśnie tu na majóweczkę jeszcze coś powpada. Także w pier-, pierwszy, pierwszy i trzeci maja możecie się spodziewać odcinka. Znaczy pierwszego maja to jest generalnie poniedziałek, trzeciego maja to jest środa, także to jest, środa będzie standardowo i czwartek, ale pierwszego maja, no zastanawiam się nad tym drugim, bo to tam jest normalny dzień, dzień po prostu roboczy. Ja, ja sobie stwierdziłem, że po prostu tam gdzie, gdzie będzie święto, ale my, mam, my mamy wolne w ten dzień akurat wtedy, więc po prostu no tutaj się zastanowię, czy we wtorek też nie wrzucić, żeby po prostu też nie przeginać z tymi odcinkami. Jak widzieliście, no na święta trochę tych odcinków dostaliście, <clears throat> więc po prostu może będzie poniedziałek, yy, środa i czwartek ten odcinek, żeby po prostu był, żeby było tak, jak obiecałem. O, jak widzicie, kończymy. Sobie tutaj jeszcze takie dozbierowuję, że tak powiem, takie pozostałości, żeby niczego nie zostawiać, żeby po prostu przy następnych ewentualnie akcjach pyk, żeby nie było tutaj problemów. Dobra, więc będziemy sobie tutaj kończyć. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, że byliście tutaj ze mną. Jeżeli ktoś obejrzał do końca, to też mega szanuję i bardzo dziękuję za to. I mam nadzieję, że kolejne moje odcinki będą ciekawe po prostu, że będą... Będziecie chcieli je po prostu obejrzeć, więc trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!